W Poznaniu kropka p l. Poznań w minutę.
Jeżyce wzbogaciły się o kolejną restaurację z wyróżnieniem słynnego przewodnika Michelin. Tym razem tytułem Bib Gourmand uhonorowano restaurację Posto przy ulicy Kościelnej. Gwiazdkę utrzymała Muga przy ulicy Krysiewicza. Charakterystycznego czerwonego szyldu nie stracił żaden z wcześniej zauważonych przez Michelin lokali w Poznaniu. Aplikacja Łap Poznań zaprasza do spaceru nad Rusałką. Wystarczy wziąć smartfon i słuchawki, by poznać historię tej okolicy. Premierowe uruchomienie odbędzie się czternastego czerwca na plaży nad Rusałką. Podczas spaceru poznamy niemal dwadzieścia historii w formie teatru radiowego, piosenek i impresji dźwiękowych. Na osiedlu przy ulicy Darzyborskiej już niedługo pojawią się nowi mieszkańcy. Zarząd Komunalnych Zasobów Lokalowych rozpoczyna przyjmowanie zgłoszeń obecnych najemców komunalnych, którzy są zainteresowani zamianą swojego mieszkania. Po intensywnym sezonie wielu piłkarzy Lecha Poznań udało się na wypoczynek. Część zawodników wciąż reprezentuje klub w narodowych barwach. Inni świętują na ślubnym kobiercu. Bartosz Mrozek trzydziestego pierwszego maja powiedział tak swojej partnerce Oli Szymańskiej podczas ceremonii w Katowicach.